Przepraszam, ale pieniędzy już nie ma. Kupiłem mieszkanie dla mojej kochanki, oznajmił mąż bez cienia wstydu. Bogna zaniemówiła z powodu tego cynizmu, ale pozostała milczała. Następnego ranka obudził się, a to, co zobaczył, sprawiło, że krew w jego żyłach zastygła z przerażenia. Subskrybuj kanał, a zanim zaczniemy opowieść, daj nam znać w komentarzach, z jakiego miasta nas oglądasz. Miłego słuchania! Bogna Chojnicka zamknęła drzwi mieszkania przy ulicy Brazylijskiej na Saskiej Kępie z taką siłą, że stojąca w przedpokoju lampa zadrżała na cienkiej szynie. Jej serce biło jak oszalałe, a w piersi rozlewał się chłód nieokreślonego lęku. Przez sześć lat tkwiła przy biurku mokotowskiej firmy handlowej jako office manager. Każdy dzień to była walka z papierami, umowami, terminami i drobnymi urazami emocjonalnymi, o których nikt nie pytał. Przez lata odkładała każdą złotówkę na wspólne plany z Kajetanem. Działkę poza miastem, rodzinny dom z ogrodem, może mały czworonożny przyjaciel. Tymczasem teraz, stąpając po zimnych płytkach kuchennej podłogi, czuła, że wszystkie te marzenia rozsypały się jak kurze pióra na wietrze. Za blatem siedział Kajetan Brzeziński, pochylony nad telefonem, palce drżały mu lekką tremą. Gdy Bogna weszła, odłożył urządzenie na stół i spojrzał na nią. Cisza rozciągnęła się między nimi niczym niewidzialna ściana, przez którą nie potrafili się przebić. Bogna, musimy porozmawiać, zaczął cicho. Głos mu zadrżał. Na twarzy miał ślad zmęczenia, jakby ostatnie noce spędził na bezsennym rozmyślaniu. Spojrzał w jej oczy, ale znalazł tam coś, co sprawiło, że spuścił wzrok. Zdecydowanie, którego się bał. Bogna położyła torebkę na pustym krześle i odłożyła klucze obok miski z owocami. Przez moment zastanawiała się, czy nie wybiec z mieszkania, ale wiedziała, że niezależnie od jej decyzji, to rozmowa się już zaczęła. Usiadła naprzeciw niego, plecami niemalże do lodówki i wzięła głęboki oddech, starając się wypuścić powietrze powoli, by zachować choć odrobinę spokoju. O czym? Zapytała spokojnie, choć każde słowo wibrowało w jej gardle napięciem. Kajetan odchrząknął, przygryzł wargę, jakby szukał odpowiednich słów. W końcu wydusił. Przez ostatnie sześć miesięcy. Zapadła chwila milczenia, podczas której Bogna poczuła, że krew zastyga jej w żyłach. Mam romans z Aurelią Żebrowską. Ona jest w ciąży. I ja kupiłem dla niej mieszkanie w Gdańsku, wykorzystując nasze oszczędności, te trzysta tysięcy. Słowa spadły na nią jak cios młota. Bogna poczuła, że całe jej ciało drży, a w uszach zaczęło dudnić.
Przez chwilę świat wokół wyblakł, a jedynym wyraźnym punktem był mężczyzna naprzeciwko, z twarzą wykrzywioną wyrzutem sumienia. W myślach Bogny przewijały się sceny, horror porażonych rachunków, napięte miny urzędników w banku, gdy pytała o kredyt, wzruszone uśmiechy ich znajomych, kiedy cieszyli się razem z planów na przyszłość. A teraz? Wszystko zniknęło. Jej usta zadrżały, gdy wydusiła. Dlaczego? Każde wypowiedziane słowo kosztowało ją ogromną ilość sił. Głos w środku płakał, błagał o wyjaśnienie, o cokolwiek, co by choć na chwilę zatrzymało tę katastrofę. Kajetan podniósł wzrok, na krawędziach powiek miał ciemne cienie od bezsennych nocy. Głos wydobył się z niego łamiący, pełen żalu. Z Aurelią czułem się żywy, inaczej niż z tobą. Ty jesteś zmęczona, ciągle skupiona na pracy. Ja poczułem, że potrzebuję czegoś więcej. Przepraszam, ale nie mogłem dalej udawać. Bogna wbiła w niego spojrzenie, chłodne i przenikliwe. Każde słowo rezonowało w jej umyśle, rozpoczynając cichy, wewnętrzny monolog. Jak mogłam nie zauważyć? Jakie znaki pominęłam, kiedy wczoraj przytuleni oglądaliśmy film, a ja myślałam tylko o fakturach, a on myślał o spotkaniu z nią. Jej ręce spoczęły nieruchomo na stole, palce zacisnęły się na kredensie, by zatrzymać całą gorycz, która wzbierała w piersi. Myślisz, że mi się to podoba? Wyrzuciła w końcu, a w jej słowach zabrzmiała złość i żal zmieszane z niedowierzaniem. Kajetan spuścił wzrok, w ustach zaschło mu słowo przepraszam. Cisza znów objęła kuchnię, a każda sekunda wydłużyła się do granic wytrzymałości. Bogna przypomniała sobie, jak kilka dni temu zauważyła inny zapach na jego koszuli, inny od jej perfum. Jakieś odmienne spojrzenie, kiedy dzwonił z pracy późnym wieczorem. Teraz wszystkie te małe znaki układały się w obraz zdrady, której nie potrafiła powstrzymać. Chcę czasu, powiedziała cicho, ale ton miał w sobie siłę niewzruszonej decyzji. Muszę przemyśleć, co dalej. Kajetan skinięciem głowy przyjął zdanie wyroku. Odruchowo położył dłoń na jej przedramieniu, ale Bogna cofnęła się, jakby dotknięcie tylko potęgowało ból. Jego skóra miała w tym momencie barwę obcego ciała, a nie kochającego męża, z którym planowała wspólne jutro. Narrator zatrzymuje się tutaj przed momentem przełomu.
Bogna stoi na rozstaju dróg. Musi zdecydować, czy zostawić za sobą wszystkie wspólne lata, czy spróbować znów zaufać człowiekowi, który ją zranił. Te pierwsze chwile po wyznaniu są najważniejsze. W nich rodzi się ziarno, z którego może wyrodzić się odkupienie albo ostateczne zerwanie. Wkrótce rozpocznie się nowy rozdział, w którym bohaterka stawi czoła wyrzutom sumienia, samotności i pokusie zemsty. Bogna nie zamknęła oczu od momentu, gdy Kajetan wyszedł do pracy. Siedziała przy kuchennym stole, otoczona ciszą, która zdawała się cięższa od kamienia. Jej dłonie drżały, gdy przesuwała palce po krawędzi fotografii z firmowego bankietu. Obraz, na którym Kajetan zaciskał dłoń na biodrze Aurelii Żebrowskiej, wywołując fałszywy uśmiech obojga. Obok leżały narzędzia, których nigdy wcześniej nie używała. Miseczka z zafarbowaną na granatowo wodą, imitującą krew, ostro zakończona japońska nóżka, niespodziewany prezent od teściowej i mały pędzelek o miękkim włosiu. W pokoju unosiło się napięcie, jakby każdy przedmiot czekał na rozkaz, by stać się częścią planu. Bogna przymknęła powieki i w myślach powtarzała słowa: nie zasłużył na litość. Niech poczuje mój gniew. Kadry z ich wspólnego życia rozbłysły przed jej oczami. Poranna kawa, dyskusje o działce, wieczory spędzone przy komputerze. Wszystko to straciło sens, gdy dowiedziała się o romansie. Gniew formował się w niej jak metal w kuźni. Ostre włosie pędzla zanurzyło się w wodzie, a potem Bogna ostrożnie rozprowadziła krew po krawędziach ust na zdjęciu Aurelii. Każdy ruch był precyzyjny, pewny siebie. Potem wzięła nóż i wbiła go w środek uśmiechu kobiety, przecinając fotografię na dwie niesymetryczne części. Ostrze utkwiło w papierze z cichym trzaskiem, jak ostrzeżenie, obietnica, że jej cierpliwość się skończyła. Kiedy przestała, odsunęła się o krok, z satysfakcją obserwując, jak pomarańczowe światło lampy pada na ten makabryczny obraz. W jej oczach tliła się burza, jednocześnie mroźna i rozpalona rozpaczą. Zamilkła, zbierając myśli. Plan musiał być doskonały, bez skazy. Drzwi do sypialni otworzyły się cicho, a Kajetan wszedł, przeciągając się w obojętnym geście poranka. Jeszcze chwila i ziewnął, nie spodziewając się koszmaru, który go czekał. Jego wzrok wędrował po pokoju, aż zatrzymał się na kuchennym stole. Boże, co ty zrobiłaś? Jęknął, cofając się o krok. Jego głos drżał między niewiarą a przerażeniem. Bogna wyszła zza stołu i podeszła do niego spokojnym krokiem. W oczach miała zimne światło, jak stal hołowicowe lustro, w którym odbijał się jego strach.
To najbardziej sugestywna lekcja, jakiej kiedykolwiek doświadczyłeś, powiedziała, przykładając dłoń do blatowego szkła. Jej głos był opanowany, ale każde słowo wibrowało groźbą. Nie dopuszczaj do siebie myśli, że to tylko akt. Kajetan zebrał się w sobie i spróbował przemówić, ale głos mu zadrżał. Nie masz prawa, zająknął się. Nie masz prawa tak ze mną postępować. Spojrzenie Bogny przeszyło go na wskroś. Masz szczęście, że to jedynie fotomontaż, odparła chłodno. Ale uwierz, jeśli chcesz, mogę zrobić o wiele więcej. W jej słowach kryło się ostrzeżenie, które wypełniło pomieszczenie ciężarem łunak. Kajetan poczuł, jak serce wali mu w piersi, a na ciele przebiegły dreszcze. Upokorzenie i lęk skleiły się w jeden gęsty węzeł, który zacisnął mu gardło. Co ja teraz zrobię? Wyszeptał, dłonie pełne instynktownego lęku zaciskały się na piżamie. Bogna odwróciła wzrok, patrząc na białą ścianę, jakby tam znajdowała się odpowiedź. W jej umyśle już kiełkował plan dalszych kroków. Prawnicze przesyłki, listy z pogróżkami, kontakty z dawnymi przyjaciółkami, które mogłyby podzielić się plotkami. Chciała, żeby poczuł się tak skrępowany, jak ona poczuła się zraniona. Dziś zajmiesz się unieważnieniem tej transakcji, oznajmiła cicho. Twój prawnik i pośrednik od nieruchomości niech poczują mój wpływ. Nie wyjdę z tego mieszkania, dopóki nie usłyszę, że ta umowa została wykreślona. Kajetan opuścił wzrok, zdając sobie sprawę, że żadna błagań ani przeprosiny nie cofną tego, co właśnie odkryła. Mimo to próbował się bronić ostrożnym tonem. Spróbuję, ale procedury są trudne. Mogą nam wmieszać w to adwokatów Aurelii. Bogna uśmiechnęła się cienko. Uśmiech, który nie oznaczał radości, lecz triumf zimnej racji. Niech próbują. Jej głos nabrał lodowatej pewności. Ale pamiętaj, to ja tu trzymam wszystkie karty. Reszta dnia upłynęła na rozmowach telefonicznych, dokumentach i sporach prawnych, w których Kajetan tkwił jak mięso w pułapce. Za każdym razem, gdy wydawało się, że sprawa idzie ku unieważnieniu zakupu, Bogna znajdywała sposób, by przeciągnąć procedury, zaangażować kolejnych urzędników, wysłać kolejne pisma. Z satysfakcją obserwowała, jak każdy ruch męża stawał się bardziej zdesperowany. Gdy wieczorem ponownie spotkali się przy stole, między nimi rozszerzyła się przepaść. Kajetan spojrzał na nią błagalnym wzrokiem, ale Bogna wyprostowała się dumnie.
Jutro usłyszę, że umowa jest nieważna, oznajmiła. A wtedy zacznie się prawdziwa część mojego planu. On skinął głową, wyczerpany, zrozumiawszy, że stracił kontrolę nad własnym życiem. Narrator wstrzymuje oddech na moment, kiedy bohaterka kończy kolejne etapy zemsty. Co jeszcze przygotuje? Jak daleko się posunie, by wymierzyć sprawiedliwość? Tego dowiecie się w następnym rozdziale. Kajetan Brzeziński stał przed masywnymi stalowymi drzwiami komisariatu przy ulicy Francuskiej. Palce pękały mu z nerwów, kiedy naciskał dzwonek. Echo dźwięku odbiło się od surowych ścian korytarza. W holu unosił się zapach stęchłych akt i rozpuszczalnej kawy w proszku. Długie ławki z blachy skrzypiały, gdy odpowiedział porucznik, a chwilę później zaprowadzono go do sali przesłuchań. Przy ciężkim stole siedzieli kapitan Andrzej Nowak i porucznik Olga Kozłowska. Ich twarze były kamienne, a spojrzenia chłodne, jakby sprawdzali wartość jego historii bardziej niż dowody. Kapitan Nowak spojrzał na Kajetana ponad stertą segregatorów. Panie Brzeziński, proszę powiedzieć, jakie dowody pan posiada? Jego głos był spokojny, lecz nie znosił sprzeciwu. Kajetan przełknął ślinę. Oczy zaczerwieniły mu się, gdy odwrócił wzrok ku porysowanej posadzce. Miałem jedno zdjęcie. Głos mu zadrżał. To zdjęcie z nożem wbitym w usta Aurelii. Nożem, którym... Urwał, przyciskając dłoń do ust. Ale ono zniknęło, zanim dotarłem tutaj. Ona mówi, że zwariowałem. Porucznik Kozłowska spojrzała na notatnik i pociągnęła długopis. I nikt z panią Żebrowską nie widział tego zdjęcia? Zapytała, unosząc jedną brew. Nikt, powtórzył Kajetan zrezygnowany. Szukałem pliku w telefonie, ale nie było. Ona twierdzi, że wszystko to moja wyobraźnia. Kapitan Nowak potrząsnął głową, odłożył długopis i spojrzał badawczo. Pan Brzeziński, z tego co pan opisuje, wygląda na konflikt małżeński o charakterze prywatnym. Warknął niemal obojętnym tonem. Proszę zgłosić się do psychologa. To nie jest sprawa kryminalna. Kajetan poczuł, jak cały świat mu się zawala. Wstał powoli, z zamglonym wzrokiem i skinął głową na pożegnanie. Wychodząc, zauważył Bognę rozmawiającą z jednym z funkcjonariuszy w korytarzu. Jej twarz była poważna, ale głos pewny. On potrzebuje fachowej pomocy, powiedziała, patrząc prosto w oczy policjanta. Myślę, że i państwo się ze mną zgodzicie. Ich postawa zamknęła temat. Każdy z funkcjonariuszy skinął głową i odszedł. Kajetan wyszedł z komisariatu z poczuciem, że nikt nie słucha jego prawdy. Następnego dnia Bogna wsiadła do pociągu do Gdańska obładowana teczkami i zdjęciami.
Myślała o kolejnym ruchu w swojej grze, ostatecznym dowodzie, który zmusi Aurelię do ugięcia się pod jej żądaniami. W małej kawiarence przytulni Stary Rynek z drewnianymi stołkami i delikatnym zapachem świeżo pieczonego chleba, Kajetan czekał skulony przy stoliku przy oknie. Gdy weszła, spojrzenia przyciągnęły jej zmęczoną sylwetkę, skurczone ramiona, gazeta leżąca na kolanach, ale oczy wciąż pełne błagania. Przesunęła wzrokiem po wnętrzu, szukając Aurelii. Aurelia siedziała przy stoliku obok, głaszcząc coraz wyraźniej zaokrąglony brzuch. Jej twarz blada drżała pod wpływem emocji. Gdy zobaczyła Bognę i Kajetana, uniosła rękę w geście niepewności. Kajetan podniósł się z krzesła i podszedł do niej z wyciągniętymi rękami. Aurelia, proszę, oddaj mieszkanie Bognie. Przecież... Jego głos załamał się. Aurelia odsunęła się o krok, kładąc dłonie na macicy. Kajetan, to jedyne miejsce, gdzie urodzę nasze dziecko. Szukałam spokoju. Wtedy do stolika zbliżyła się notariuszka Helena Pietrzak, ubrana w formalny żakiet i trzymająca w ręku grubą teczkę dokumentów. Postawiła ją przed Aurelią i spojrzała z zawodową powagą. Proszę pani, musimy zakończyć procedurę przekazania własności, oznajmiła, wyciągając pióro. Aurelia spojrzała na dokumenty, a potem na Bognę. Jej ręce zadrżały, głos uwiązł w gardle. Co to znaczy? Bogna stanęła obok, głos miała cichy, ale każdy ton niósł groźbę. Proszę wziąć pod uwagę, jakie konsekwencje przynosi stres. Dla dobra maleństwa. Aurelia spojrzała na mieszankę chłodu i opanowania w oczach Bogny, uruchamiając w sobie desperację. Drżącą ręką podpisała dokumenty. Każdy podpis był kolejną cegłą w murze odwetu, który Bogna budowała latami cierpienia i zdrady. Z teczką pod pachą Bogna wyniosła się z kawiarni, zostawiając za sobą roztrzęsioną Aurelię i zdruzgotanego Kajetana. W jej umyśle formował się już następny krok, ale to wyzwanie pozostawiła na później. Bogna przekroczyła próg nowego mieszkania w Gdańsku tuż po godzinie osiemnastej. Klatka schodowa usłana była ciszą tak głęboką, jakby opuścił ją ostatni oddech dnia. Wzrok wodziła po wąskim przedpokoju z matowymi kaflami i wąskim lustrze na ścianie. Wszystko nowe, idealnie dopasowane do gustu projektantek wnętrz, lecz zupełnie bez życia.
Salon z wysuniętą sofą i minimalistycznym stolikiem kawowym zdawał się chłonąć światło wpadające z oświetlonej ulicy. Każdy krok Bogny odbijał się od pustych ścian stonowanym echem, jak gdyby bytowała tu sama z odgłosem własnych myśli. W dłoni trzymała klucze, ciężkie, chłodne, z metalicznym skrzypnięciem przy każdym obrocie. Symbol zwycięstwa, o którym marzyła przez miesiące nerwowych przygotowań i skomplikowanych manewrów prawnych. Ale w sercu biło jej wolno, niepewnie, niczym u kogoś, kto stanął na szczycie góry i zrozumiał, że szczyt nie jest granicą, lecz początkiem pustej przestrzeni. Myśli Bogny. Mam to, o czym śniłam nocami, kiedy światło biurowej lampy gasło w pustym mieszkaniu w Warszawie. Ale czy o to naprawdę chodziło? W tym samym czasie Kajetan Brzeziński błąkał się ulicami Śródmieścia, przysiadając w kolejnych barach i pociągając wódkę, która paliła przełyk jak ogień nie do ugaszenia. Każda kolejna porcja alkoholu wywoływała bóle w sercu, przemywane wyrzutami sumienia. Myśl o Bognie, Aurelii i ich nienarodzonym dziecku ściskała mu gardło mocniej niż sznur krawata. Pod szarą od dymu neonów z pustym spojrzeniem wypijał kieliszki, by uciszyć głos błagań o przebaczenie. Ale im więcej pił, tym bardziej czuł, że jego życie rozsypuje się na kawałki. W Gdańsku Aurelia Żebrowska spędziła popołudnie w małym salonie porodowym nad Motławą. Wśród białych ścian i szeptu położnych przygotowywała się do tego, co miało nadejść. Jednocześnie pewna, że straciła nie tylko dach nad głową, ale i zaufanie do świata ludzi. Czuła, jak dziewczęca nadzieja obraca się w popiół. Z każdą umową, którą podpisała, z każdym telefonem od Bogny, budziła się w niej myśl, czy kiedykolwiek się odbuduje. Tymczasem Bogna usiadła na kanapie w głębi salonu. Jej dłoń przesunęła się po gładkim oparciu, jakby szukała w tkaninie zapomnianego, cieplejszego uczucia. W drugiej ręce trzymała telefon Kajetana, wciąż pełen nieodebranych połączeń. Każdy wibrował w pamięci, prosząc o litość, o drugą szansę, o rozmowę, która jednak już nie miała mocy niczego odwrócić. Wygrałam, wyszeptała do pustego pokoju, a słowa odbiły się echem od ścian. Ale za jaką cenę? Jej spojrzenie utkwiło w surowym odbiciu okna. Za szybą odległe światło latarni plątało się na mokrym bruku. Życie miasta toczyło się dalej, jakby nie zauważało dramatów, które rozgrywały się za tymi ścianami. Zemsta została wymierzona, a jednak w tej chwili triumf smakował gorzko. Nie pieniądze i niepodpisane akty własności wypełniły pustkę w piersi Bogny, lecz pytanie o to, co później, co pozostanie, gdy kurz opadnie.
Przez uchylone drzwi balkonowe do mieszkania wpadał odgłos odległego gwaru, śmiechy spacerowiczów, daleki dźwięk klaksonów. Ale Bogna słyszała tylko monochromatyczny szum własnych myśli. W tej ciszy odkryła coś, czego nigdy nie przewidziała. Serce, które biło szybciej nie z radości, lecz z niepokoju o przyszłość. Zmobilizowała się, wstała i podeszła do regału, gdzie ułożyła wszystkie dokumenty, testamenty, akty darowizny, potwierdzenia przelewów. Uporządkowała je starannie, zamykając teczkę z satysfakcjonującym kliknięciem zamka. To była ostateczna sekunda ciszy przed czymś nowym, przed decyzją, co zrobi teraz, gdy zwycięstwo stało się faktem. Przełykając gulę w gardle, wsunęła klucz do zamka od wewnątrz i przekręciła go powoli. Drzwi balkonowe zamknęły się z łagodnym szmerem, odcinając ją od świata, w którym każdy ruch wymagał odwagi.